Dzień dobry, nazywam się Tomek Królikowski, jestem certyfikowanym grillmasterem Webera. Widzimy się dziś w Grill Academy w Zabrzu, gdzie pokażę Państwu, jak przygotować bułeczki z serem brie z sosem żurawinowym. Do przygotowania mojego dania potrzebuję glazurowany kamień do pizzy Weber Crafted oraz łopatkę i nóż do pizzy. Zabieramy się do pracy. Zacznijmy od przygotowania ciasta. Najpierw łączę suche składniki. Mam tutaj mniej więcej trzy i pół szklanki mąki pszennej. Dobrze ją przesiałem, e, dlatego żeby ciasto było fajne i pulchne. Dodatkowo dodajemy sobie mniej więcej dwie trzy łyżki cukru, który pomoże nam e, podczas wyrastania samej e, masy, samego ciasta. Dodatkowo kilka pociągnięć e, młynka, kilka pociągnięć soli. E, Wcześniej przygotowałem sobie mieszaninę drożdży i wody, którą też dodaję teraz właśnie. Czyli jak widzicie, zaczęliśmy dodawać po prostu mokre składniki. Następnie leci jajo. Całość musimy połączyć. Będę dodawał sobie do samej, samego ciasta wodę, tak aby wyregulować gęstość ciasta do odpowiedniej po prostu. To jest ten moment, aby dodać trochę ciepłej wody. Będę dodawał wodę partiami, ponieważ zależy mi na tym, żeby ciasto było dobrze wyrobione, żeby wody, płynu nie było za dużo. Składniki ciasta dokładnie się połączyły. To moment na to, aby wyrzucić je po prostu na deskę. Oprószę sobie jeszcze delikatnie mąką i ciasto ugniotę tą oto częścią dłoni, bo to najwięcej siły, a najmniej energii naszej. Dodajemy troszeczkę mąki, łapiąc ją, ponieważ wietrzyk ten letni po prostu nam w tym nie pomaga dzisiaj. Moje ciasto jest gładkie, co oznacza, że odkładam je teraz po prostu do naczynia najlepiej wysypanego mąką, ponieważ to oznacza, że nie będzie się ciasto przyklejać. Niech wyrośnie, niech podwoi swoją objętość. Później będziemy formować bułeczki. Odstawiamy na godzinkę. Moje ciasto wyrosło, następnie lekko je ponownie zagniotłem, żeby wybić ten dwutlenek węgla. No i teraz kolej na formowanie. Do formowania przyda mi się łopatka do pizzy, wykonana ze stali nierdzewnej. W fajny sposób ułatwia nam pracę przy grillu. Nadaje się nie tylko do pizzy, ale na przykład do bułeczek. Zaraz zresztą zobaczycie. Zaczynam od oprószenia łopatki odrobiną mąki. Następnie odrywam sobie małe kawałki, kąski ciasta. Będę je formował w dłoniach. Jeśli ciasto się klei, spokojnie możecie to opruszyć znowu odrobiną mąki. Będę formował małe bułeczki i układał właśnie na mojej łopatce. Przygotowane bułeczki układam na łopatce do pizzy, opruszonej dość konkretnie mąką. Następnie to ona pomoże mi przełożyć całość na glazurowany kamień do pizzy Weber Crafted.
Zajmę się teraz przygotowaniem grilla do pracy, ale zanim to usunę najpierw ruszt. Ruszt usuwam przy pomocy łopatki. Ruszt jest w ogóle zimny, więc to jest bezpieczne. Odkładam go w jakiekolwiek miejsce. System Crafted zaprojektowany przez Weber pozwala optymalnie wykorzystać całą powierzchnię grilla. Umieszczam mój glazurowany kamień w specjalnie wyznaczonym miejscu. To pozwoli na to, aby bezpiecznie pracować. Kamień nie przemieszcza się podczas pracy, poza tym idealnie się rozgrzewa w całej objętości. To powoduje, że nie przykleja się do niego żaden produkt, możecie na nim przygotować chleb, możecie przygotować tortille, nawet sadzone jajka. Ja dzisiaj przygotuję bułki. Kamień bezpiecznie umieszczony na ruszcie. Odkręcam pokrętła gazu, odpalam całość, zamykam kocioł, rozgrzewam całość do dwustu trzydziestu stopni, a później będę to kontrolował przy pomocy wbudowanego termometru. Kiedy grill osiągnie odpowiednią temperaturę, czas na to, aby wrzucić tam po prostu bułki, ale zanim to, e, oprószę mój kamień odrobiną mąki. To taki stary włoski patent. E, następnie kolejnych moje dziewięć bułeczek ląduje w takim fajnym wieńcu, wianuszku. Umieszczam je jedną obok drugiej, tak aby zostawić przestrzeń mniej więcej jednego centymetra. Ósma i dziewiąta, tutaj się ją gdzieś wciśnie. O właśnie. Kolejna rzecz. W samo centrum umieszczam naczynie gliniane, wypełnione serem. Będę sobie tą całą temperaturę kontrolował przy pomocy wbudowanego termometru, a teraz zamykam, żeby się rzeczywiście grill nie chłodził. Kiedy bułki się grillują, moment przyszedł na to, aby przygotować ostatni element mojego dania, czyli sos żurawinowy. Na sam początek potrzebujemy rozgrzać dobrze patelnię. Układam ją na palniku bocznym, następnie wsypuję tam odrobinę cukru, niech się lekko podgrzeje. Wypełnię całość e, dobrym chlustem soku pomarańczowego i kiedy to lekko odparuje, dodaję moje żurawiny. Można dodać spokojnie te mrożone. E, całość zagotuję, lekko odparuję, zredukuję i powstanie szybki, słodko-kwaśno-cierpki sos, idealny do bułek właśnie tych serowych. Bułki, aby były piękne i lśniące, warto posmarować rozmąconym jajem i tak też robię. Każdą z nich posmaruję właśnie taką mieszaniną. Bułki ugrillowane, ser mięciutki, sos żurawinowy gotowy. Czas na degustację. Najpierw odkładam sobie gorący sos z boczku. Dodatkowo wyciągam moje rumiane, piękne bułki. Przy pomocy jednego ruchu wszystko, patrzcie, wyciągam na talerz. Cudownie to wygląda. Nacinam przy pomocy noża. Nacinam na mniejsze kawałki, tak żeby po prostu było się można łatwo poczęstować. Jak to pięknie pachnie. I teraz, moi drodzy, mięciutki ser, do tego sos żurawinowy, to cudo, niebo w gębie i o to właśnie chodzi. Polecam serdecznie. Wspaniałe, proste, smaczne danie.